Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ekipy. Dzień dobry. Discord.
Nie gram w C S ludzie.
O mój Boże!
S.
Dlaczego wy jesteście tak głośno?
Ja? Coś no nie.
Wszyscy.
Nie wiem!
Dlaczego tak nagle po prostu staliśmy się głośni?
Przestań się drzeć.
Bo ja ten, bo u mnie jest coś takiego na, na, na słuchawkach mam taki, taki przy-, przycisk do to, do czego ja chcę, mogę sobie wybrać, czy chcę mieć głośniejszą grę, czy mieć głośniejszy czat. I przez przypadek to przekręciłem i, i miałem was na max całkowicie.
Tak, tak jest? O, jest takie ustawienie gdzieś?
Na słuchawkach mam taki ten. Czekaj, kaktus jest zdecydowanie za głośno. Wypadł.
Tak, zgadzam się.
Kaktus jest za cicho.
Kaktus w ogóle ma dobry mikrofon bardzo.
Jestem za... Ja mam, słuchajcie, um, nie mam, ja mam po
Znowu się karta dźwiękowa popsuła.
Dobra, cicho, cii, cii.
prostu Razery.
Cicho.
Słuchawki i tyle.
Under coś.
A coś? Tetris.
Aha, idę do was, bo tam zupełnie...
Rampa Tetris.
Dobra, let's go. Chyba. Na B leci. B, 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 pomocy B!
Samolocik! B.
B dawajcie.
B, szybko, help!
B.
Biegniemy.
Przeżyj. O, Mati, zawiodłeś nas.
Teraz bądź cicho, bo oni nic nie słyszą. Co jest?
Mówię.
Ławka jeden. Leży. Bombsite, ta i short. A leży, panie los. Catwalk. Short.
Kurwa.
Edward.
A mi F P S nie, albo jest to znowu. To się odpierdala mi z komputera.
No, okej.
No dobra. Nie wiem.
Mati, weź coś powiedz.
Halo.
Oj, za cicho.
Okej, już nie dawajcie.
Teraz?
Już nie dawajcie. F dwa, F dwa.
Mati, powiedz coś.
Halo.
Jeszcze troszeczkę. Teraz?
Halo.
O, teraz jest dobrze.
Ile mam się drzeć, żeby dostać pomoc na B?
No
My szliśmy, Mati.
Halo.
kurde, szliśmy, ale...
Mi dojechało dwóch nam idzie. A ja z racji, że nie potrafię strzelić z uspa, to wyszło jak wyszło.
Stara szampa?
W ogóle, w ogóle dzisiaj grałem...
Jest młoda. Znaczy młody.
Co?
Oj.
Gdzie jesteś?
No ja muszę C S-a, bo nie wiem, bo są upośledzone. Discord jest upośledzony. Odpalisz sobie filmik na...
Ty w ogóle masz, Mati, ładniejszego, jakiś stan masz ładniejszy niż ja. W sensie...
Bo mam lekko. A ty masz
Co?
Słuchaj, Mati, bo...
po testach.
Ty masz taki sam stan, ale masz lepszy ten, jak się mówi, float.
Nie wiem, odpalam sobie filmik...
A ty nie masz po testach?
Kurwa.
Nie, ja mam Animalor.
Jebać. O. Nie wiem, odpalam sobie filmik na Discordzie z dwusekundowy i nagle mi... Kurwa, tam mi dwieście punktów.
Ej, skumajcie to, dałem gościowi dziewięćdziesiąt siedem.
Nice. Ja gościowi dałem sto trzydzieści.
Na zdrowie. Ty się dziwisz, że ci, się dziwisz, że ci F P S-y
A, ty zabiłeś gościa, ja nie.
Ja byłem jedyny.
spadają, jak ty ten, jak ty odpalasz sobie filmik.
No.
No nie, bo dziwne, że odpalam dwusekundowy filmik na Discordzie, a potem...
Ej, model, weź zmień to zdjęcie, serio.
Poczekaj, bo mówię, a ty mi przerywasz tak nieładnie. No.
Mieliśmy rampę raszować.
Ja bym powiedział tak.
Bo odpalam sobie filmik.
Ja bym powiedział, żebyś sobie zmienił.
A chodź na ninja. Zmień, bo to trochę tak szacunku do tej Ukrainy, serio. Mati, no ninja.
To jest Adolf Hitler.
Tak, to jest.
Nie.
Mit.
Przestań.
O, czy to jest... A, okej.
Kto jest z ukraińskiego Twittera?
B, B, apsy, dwóch. Co najmniej.
Mit, krzesło.
Wyszedł, jest go, jest już przy karze, przy karze.
Kurwa myszka! Mm. O nie, zabił mnie moją własną C Z-ką, jeszcze w skoku w głowę, nice.
Mit jest. Bogowie za boksami.
Ławka. Szkurna, no.
Sejwujemy?
No.
Co ty, uspał będziesz? A, dobra.
On ma kałacha.
Ja to. Cio!
O, to mój bizon. Ty nie zginiesz od tego?
Dojadę się tu.
Nie wiem, cio, bo nie słyszę. Aha, i z konektora.
Kurde, ja mam po prostu zamarznięte ręce. Nie mogę celować.
Mm, dobra, dość, ja nie chcę grać z uspa więcej.
To polecam ci grzejnik.
Ja nie umiem strzelać z uspa, serio. Ja z jakiegokolwiek pistoletu trafię, ale z uspa nie. Dobra, odbijamy się powoli, musimy się odbić.
A, już mamy dwa kile. No, o, o trzy kile, o kurczę.
Jest. No kurna, suń się!
No to ty wchodziłeś, nie ja.
Boże, ale Kamek sam jest na tym A. I co tu się odwala ze stack na B? Smoke A, smoke A, flash A.
Jak dwóch ludzi B jest.
To jest A raczej.
A, już w pałacu wychodzi.
Trzy palaki na dżunglę poleciały.
Kurna, no. Jest dwóch A.
Mam flasza. Leci flash, uwaga, odwróci się.
Cicho.
Sandwich. No kurde.
No.
Dwóch w sajdzie.
O kurwa, nagle, o.
Pałac.
Pałac, on chyba na rampy był.
Nice try. Ja go... On był w pałacu, to jak on na timingu wyszedł jakimś...
Nie wiem. Chyba ta. Z dwóch.
No, no nic szczególnego.
Nie wiem. Przerwę dajmy czy nie?
No się też nie wiem.
Tak.
Sanyo napisał Z Sanyo.
Jaka przerwa? Od... Ale w środku meczu, no come on, ludzie. Dobra.
Mógł powiedzieć, dajcie przerwę czy coś. Albo dać głos. Dobra, nie musi.
Dobra. Ja jako gram.
No. A ja w poprzedniej grałem ze scoutem, więc...
O kurde, jakie sensitivity, o kurcze.
Jestem.
Dobry.
Aha.
Okej.
Ale sensitivity mam.
Czyli poszedłeś pączka zjeść.
Nie, znaczy jadłem dzisiaj pączka, ale nie, nie poszedłem po pączka.
Wczoraj zjadłem siedem pączków, słuchajcie.
Słuchaj, nie? Ej, ale to jest głupie, że...
Dzisiaj?
Poszedłem do... Już wam tłumaczę moje, moje takie story. Poszedłem do Barta, poprosiłem, żeby wyłączył internet, żeby mi nie ścinało, a przy okazji jak już tam byłem, to zabrałem mu ciastko.
Ej, kaktus, słuchaj, nie? Jutro będziemy grali w tą gierkę?
Eee, tak, brzmi jak plan.
A z obczajem i z zajebista.
Powiem
A?
Dobra, sad to, ty idź z tym, z Matthew na B, to ja pójdę na A.
tak.
Idę z Matim na B, potwierdzam.
To ja pójdę sobie...
Może ty mogę iść ninja.
Rzuć mnie na ninja.
Weź idź, bo na B.
A teraz, pa, kombajn tutaj. Żartuję.
Ma, Kamyk ja stoję defensywnie bardzo.
Kurwa.
Dobra, ja idę C T.
Rzuć mnie na ninja.
Eee, smoke w okno poleciał.
Da, cicho, cicho, cicho. Smoke ja.
Idź do nich, idź.
Okno jest smoke, więc mówię.
Spalili mnie. I smoka dali. Nie widzę, jak tam będą podchodzić.
Są na B S-ie.
To jest czyste.
Na B S-ie są Mati. E, Kamyk, sorry.
Pałac jest.
Mi...
Pałac jest.
A,
Ja, ja, ja kampię.
E, wszedł plan.
okej.
Już na są.
A, Under jest jeszcze, dobra.
Under.
Dawaj.
Leży?
Jeden under.
Pałac był jeden.
Żyje.
Jest pałac, jest pałac. A W P.
O, fuck.
Under last.
E, connect robity, connect robity.
Eee, konektor. Nice.
Nice leży.
Aha.
Ostatni ten pałac.
E, defuj, defuj, defuj już. O kurde.
Jezu, no trafi mnie oczywiście śmieć został.
Osłaniaj, osłaniaj. A ty defuj, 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 kamyk. Defuj.
Okay.
Bierz, bierz łupę.
Jeszcze W P.
Trzymaj jabłkę.
Na górze, na górze jest.
Wiem.
We, weź emkę, Kamyk, leży tą.
Mhm.
Możesz?
Zdążysz?
Ta, ta.
Zdążysz.
Zdąży, zdąży.
Nice.
Bo nie słuchałem, w jakim momencie zapalić bomby, więc... M M D. M M D, fuck. Chyba że ja go podniosłem na koniec.
Chciałem powiedzieć, żebyś default, ale już.
Kamyk mogę
Tak.
D.
kałacha, czy nie za bardzo?
No dobra.
Thanks, mate.
Mówiłem, pewnie się czuję z kałacha niż zamki jakoś. Młoda, to będziesz tak grać z tym diglem?
Poczekaj, bo ja patrzę sensitivity.
C V T T.
Da, bo ja to sensitivity.
Na mida wyszedł, co jest?
Patrz, robię tak, daję mu smoka. Daję flasha.
O, złapaliście mida?
E, Miti, ale skanują.
Ja trzymam rampę tam.
Leży jeden.
Dobra, no tak można. Nie. O, dobra, zabiłeś pierwszego u nich, mamy wygraną rundę.
Mid dużo.
Dostał.
jeden B, jeden B.
Pewnie paka B.
Under!
Ta, bardzo możliwe.
Under!
Bardzo możliwe, że paka B.
Za boksami nie dostał flasha. Za boksami W P i under.
Och, nice, mam go.
Co, masz bombę?
E, chwila, bo smoka rzuciłem, przez smoka go zabiłem. Mam pakę, mam pakę, mam pakę. Under jeden z diglem. Panowie, paka w B-apsach.
Dobra, ja trzymam mida.
Przydałoby się trochę pomocy, bo tutaj mam dwóch przy sobie.
Trzymam mida.
Idę do ciebie.
Jeszcze A W P tam jest.
Ja spalę anti.
Dobra.
O, nawet weszło.
A, to jeden, no.
Paka jest tam dalej jakby coś, więc um, mogli ją wziąć.
Ja też czy... Ja, ja idę do okna, żeby mieć łatwo. Rotację.
Nie wiem, to B jest chyba.
E, ładnie. E, skocz, skocz i zobacz, czy ktoś tam jest po prostu.
Nie ma.
Nie.
Czas? No, cefuję.
A kurde, ale sobie usiadł na kanapie. Widzisz tego terrorystę?
Yy, u każdego inaczej upadają.
Tak, wiem, ale... Zwykle y, podobnie.
Młody, nie kupuj digla, rzucę ci, bo podniosę twojego.
Apsa był.
O, Mati ładnie, ładną robotę robi w tej rundzie. Yy, gdzie ty jesteś tam?
Było. Kurde, jakoś nie mam, mam jakieś dziwne sensitivity. Znaczy sens... A.
Sen C V T T.
D T V C C A P T T T E T.
Taka.
Kup sobie normalną broń, młody.
Ta, co? Bo czekaj, bo patrzę.
Bez kitu nie pajacuj. No i co, to, co z tego, że sprawisz sensitivity?
No.
Jakie to ma znaczenie, czy to digiel, czy kałach, czy nie wiem co, obrzyk.
No ale chłopie, bo jak mam grać tak, że mam takie sensitivity, no to...
T V C A T V.
Sen W C T T.
Mówiłem, że jestem upośledzony, mówię.
Czułość, możemy mówić czułość.
Nie, bo tu zmieniam ich, kurde, mam taką samą ciągle.
Po prostu mów czułość zamiast sensi ta na na T T.
Właśnie, właśnie. Sen V T T P.
No dokładnie.
Gdyby to było to samo. <laughs>
To jest to samo.
Eee. Sprawdzałem was. D P I to jest inna rzecz.
Sensitivity.
Dzień dobry.
Witaj.
Jak była ta reklama e, tego, jakiejś karty Sensity, nie, czekaj, jak to było? Simplicity Limpicity, jakoś tak, kojarzycie to?
Simplicity?
Z bezpłatnymi powiadomieniami i S M S.
Nie, nie.
Flash.
Nie, ja nie oglądam, słuchaj, telewizji.
A, cii, da, cicho.
Tetris poszedł.
Innej niż B B C.
A, dużo A. Proszę je.
Pała.
Pałac masz.
O, aha.
Co miałeś, chamie?
O nie! O, on odpuścił.
Jezu!
Okej, pójdę tam do was. Sobie nie radzicie.
Drewno.
Uwaga, chłop to może być na blisko.
Ninja jeden.
Obok drewna.
O, fuck, dobra.
Gdzie las?
Ninja pewnie.
E, ta, pewnie ninja. Leć, wskakuj.
Brawo, A W P obok, obok tej schodów.
Good job, mate. Weź kałacha sobie. Albo A W P chyba tam Mati miał.
A W P obok, obok schodów.
Obok czego? Obok czego? Dobra. Na lewo.
To widzisz.
No.
O, dobra, wracamy do gry, panowie.
Miałem okazję zabić trzech, ale nie wszedł mi w ogóle spray w jednego.
E, Myk, podasz łapkę?
Ja nie понимаю.
Thank you. A. E.
No, ona jeszcze no ma naczyło się, nie?
Cześć, zasmokuję ci rampę, Kamek.
Mm.
Dostałem smoka na okno.
Polaka zostaw na później, się przydaje później.
Pałac.
Dobra, Mati, piknij. Wierzę w ciebie.
Ale na midzie jest A W P.
To ty patrz wyjście z rampy.
Na midzie A W P, na midzie A W P. Leży.
Ładnie.
Młody chłop Bandera.
Domek blisko, Kamek.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest.
O, jeden na mida wyszedł.
A kurde, za dwóch za boksami jest.
Patrz rampę, Kamek.
Biorę par.
Jak mnie kaktus... Ojej.
Dzień dobry.
Pałac nie ma.
Cofnął się, albo jeszcze tam siedzi na shifcie.
O Jezu! On tu jest! Jest w lederze. Minus dziewięćdziesiąt.
Złapie ktoś dżunglę?
Ej, gramy pięć na cztery.
Nikt dżungli ci nie patrzy.
Ja patrzę już teraz.
Pałac.
Jezu, ja się strachłem.
Rampa.
Bomba ramp.
Tak? Connect.
Idę do ciebie.
Ale pro flash.
Ładnie.
E, kanapka A W P.
Kanapka, oberwał trochę.
Albo scout.
Na czas, dziesięć sekund.
Ładnie. Bierz
W ogóle
Pięknie, Kamek.
apkę, bierz apkę.
Zamykam.
nawet przez to, że wczoraj zjadłem jednego pączka, a dzisiaj nagle jak wróciłem do domu, to całą paletę miałem.
Bierz. Ja zjadłem siedem.
Bierz, bierz.
A więc oto moja historia, jak zjadłem siedem pączków.
Kamek, mogę? Ja zagram ten. Popatrzę ci y, rampę.
Po prostu...
Ogólnie to zjadłem pączka. I potem kolejnego.
No to...
I potem...
A, ty Kamek chcesz grać ufą?
Ej, Mati, rzuć coś.
Kamek grasz ufą, to jak ten, to przynajmniej rzuć przy mi, co?
Pod kontrolą.
Bo nie hajs nie mam.
Tak jest łatwiej. Dziękuję.
Dzięki, ziom.
Ja, Kamek, gdzie idziesz? Na mida czy no jak?
Na A, na A.
Ja idę na C T, na C T.
No.
Okej.
Kamek to lubi stać na C T. Też lubię stać na C T, ale, ale nie będziemy stać dwóch w tym jednym miejscu.
Pójdę na mida.
Okay. Jak oni rzucają smoki, to zawsze jest luka z lewej strony.
No.
Na albo C T, albo drewno gdzieś tam.
Yy, ja staję często tutaj na, na bossach, na boksach na standardzie. Tam patrzę sobie po te pałac, to jest bardzo fajna miejscówka, której ludzie zapominają.
Neon, Nir.
Neon Nir.
Dokładnie.
Bo co oni przerwę wzięli, jaką wyszedł meczu całkiem.
No może ktoś musiał do kibla iść.
Tak, albo ktoś poszedł nagle bez żadnego słowa na Z W i tylko napisał coś na czacie i coś tam ble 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 w środku meczu wyszedł ble ble, tak.
Ja spalę Kamek.
O B, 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 to jest B.
Kamek. Dobra, idziemy.
Albo under, albo under. Słyszałem dużo kroków tutaj na B.
E, apcy.
Pod oknem jest, no! Kamek tu jest, nie Kamek, Mati jest blisko ciebie tutaj.
Ale ładnie mi wyszedł smok.
Ja pierdzielę, wystraszyłem się.
Nogę
Kurwa, nie mogę wyjść po tym. Po piczą.
No nie. O Boże, mam sześć H P. E, apsy podchodzi. Weźcie go, patrzcie, bo ja mam sześć H P.
leży.
Nie. Dwóch zostało. Mamy pakę.
Na blisko będziesz miał ten kaktus.
Ja tutaj będę... O, jeszcze jeden jest tu.
Gdzie?
E, w apsach.
A, psy.
Weź go.
Dwóch ups.
O, wybacz, wybacz, wybacz.
Jeszcze jeden Mat chyba.
Nie musisz do mnie ładować.
Ładnie, ładnie.
Nice.
Nie dobiegnę raczej. No, nie dobiegłem.
A.
Mati? Dzięki.
E, Mati, chcesz gaczka? A, okej.
Mama W P. O.
Mamy strasznie zróżnicowaną tabelę. Fragów siedem, pięć, siedem, trzy, siedem.
siedem, siedem, pięć, trzy.
Nie wiem, u mnie pierwsza osoba ma siedem fragów, środkowa, czyli ja, i ostatnia też ma siedem fragów.
siedem, siedem, pięć, trzy, siedem. Ta, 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 ale no to jest dobrze, w sensie, bo to damage'em się jakby sortuje.
Wiem, ale to jest ciekawe.
Znaczy, no to jest senso, moim zdaniem dobrze, że jest według damage'a, bo jak ktoś za dziewięćdziesiąt dziewięć ktoś dobije, to wiecie.
Ta, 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 właśnie.
Leży z mida.
Czekaj, rampa, kamek rampę masz.
Ładnie. Jeden, jeden, B. Jeden up.
Ale co?
Dwa.
Sandra wyszedł już.
Leży.
Brawo. Uwaga, under.
Kurwa.
Gdzie ostatni?
Under był.
Under robi to.
To jest kałach.
Collect.
Konektor.
Brawo. Powinienem go trafić.
To jest kałacha?
Mam.
A.
Dobrze. To jest wabik.
Wabika można fajnie używać jako, jako fake flasha.
To chcesz kałacha? Tak.
O, nice.
Wow.
Świetnie, teraz możemy zagrać jakąś inną mapę niż Mirage.
Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale dzięki za oglądanie. Cześć.